Czcigodni bracia kapłani, drogie siostry zakonne, siostry i bracia, pielgrzymi drodzy, czciciele Bożego Miłosierdzia. Przeżyjmy jeszcze raz to, co dokonało się tutaj dwadzieścia lat temu. Bo to tutaj, jakby przy studni Jakubowej, gdy Jezus z Nazaretu przekazał kobiecie z Samarii orędzie o prawdziwych czcicielach Boga, bogatego w miłosierdzie. To oni, prowadzeni przez Ducha Pocieszyciela, Ducha Prawdy, rozpoczęli oddawać cześć Ojcu Przedwiecznemu w duchu i w prawdzie. Na przedłużeniu czasu sprzed dwóch tysięcy lat Jezus Chrystus przez pośrednictwo siostry Faustyny wskazał miejsce do oddawania czci Bogu w duchu i w prawdzie w naszych czasach i w naszej przestrzeni życia. I zegar kultu miłosierdzia Bożego oblicza obecnemu i przyszłemu pokoleniom czas wołania o miłosierdzie Boże dla nas i całego świata. Gdy na zegarze dziejów ukazał się rok dwa tysiące drugi, rozpoczął się kolejny etap w historii oddawania czci Bogu Miłosiernemu. Bo oto gorący jak dzisiaj sierpniowy dzień tegoż roku dwa tysiące drugiego stanął w tym miejscu wybranym przez Pana współczesny prorok Ezdrasz, Jan Paweł drugi, i przekazał współczesnemu ludowi Bożemu Księgę Prawa Bożego i polecił głosić orędzie o miłosiernej miłości Boga. A jak współczesny prorok Nehemiasz pocieszał, jak tamten starożytny, pocieszał słowami: nie bądźcie przygnębieni, gdyż radość w Panu jest waszą ostoją. I lud Boży, żyjący przed wiekami, wdzięczny za wielki dar Księgi Prawa Bożego, śpiewał z psalmistą: Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Jego słuszne nakazy rozradują serca. Jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy.
I rozradowany lud prosił: niech znajdą uznanie przed Tobą słowa ust moich i myśli mego serca, Panie, moja opoko i mój Zbawicielu. I współczesny lud Boży pod natchnieniem Ducha dziękował Bogu za to miejsce, w którym człowiek rozpoznaje w duchu i w prawdzie jasne przestrzenie swego serca i cienie swego grzechu. Bo to tutaj, przez nawrócenie i pokutę, czciciel Boga uznaje w nim swego Pana i Odkupiciela. Tutaj, w sakramencie pokuty, w ogniu Bożej miłości, ludzkie serca pałają pragnieniem nawrócenia, a każdy, kto szuka nadziei, znajdzie ukojenie i znajdzie radość, która sięga wieczności. Siostry i bracia, dwadzieścia lat temu Piotr naszych czasów przekazał nam orędzie pierwszego papieża Piotra Apostoła. Ukazał nam Jezusa Zbawiciela, który przez powstanie z martwych na nowo nas zrodził do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego, niepokalanego, które zachowane dla nas w niebie. Wołał współczesny Piotr, Jan Paweł drugi. I tymi słowami budził nadzieję, wzywał do radości, mimo doznań smutku i różnych doświadczeń. Wskazał też na źródło radości niewymownej i pełnej chwały. Wskazał na Eucharystię. To przez ofiarę eucharystyczną jesteśmy strzeżeni mocą Bożą do zbawienia, aby się objawić w czasie ostatecznym. Dlatego, siostry i bracia, za każdą mszę świętą, która jest źródłem miłosierdzia, tak obficie spływające z ołtarzy pańskich tu w tym świętym miejscu, za apostołem Piotrem wołamy. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Siostry, bracia, dwadzieścia lat temu tutaj rozbrzmiewały słowa modlitwy króla Salomona, wypowiedziane słabym głosem, ale mocą ducha Jana Pawła. Współczesny Salomon, Jan Paweł drugi, modlił się: O Panie, Boże mój, wysłuchaj to wołanie i tę modlitwę, aby w nocy i w dzień Twoje oczy patrzyły na tę świątynię. Ty zaś wysłuchaj naszą modlitwę w miejscu Twego przebywania w niebie. Nie tylko wysłuchaj, ale i przebacz. Rozmodlony papież polecił nam wszystkim wtedy, ale polecił też przyszłym pokoleniom, aby to miejsce, które wybrał Pan, było zawsze miejscem modlitwy, wytrwałego błagania o miłosierdzie Boże dla nas i całego świata. A szczególnym ubogaceniem przestrzeni modlitwy w tym miejscu stała się kaplica Wieczystej Adoracji, jak gdyby przedsionek tej bazyliki, której to kaplicy zapłonął ogień miłosierdzia, zapalony przez apostoła modlitwy Jana Pawła drugiego, który niemal na progu przejścia do domu Ojca przekazał ostatnie przesłanie na tej ziemi. Pisał do nas, mówił nam: nic tak, jak eucharystyczna obecność Pana nie ubecnia dzieła miłosierdzia, jakie dokonało się przez krzyż i zmartwychwstanie. Niech zatem ta boska obecność będzie dla wszystkich pielgrzymów źródłem mocy i nadziei. Siostry, bracia, oto rozmodlony Jan Paweł drugi, przekazujący nową przestrzeń modlitwy, tę świątynię, stał się w tym momencie niejako współczesnym Mojżeszem. Postanął przed Bogiem, przedstawiając wszystkie słabości człowieka, które niszczą dziś ludzkość jak jadowite węże naród wybrany na pustyni.
I papież zebrał głosy rozpaczy i cierpienia rozlegające się po całej ziemi, by przedstawić je Ojcu Przedwiecznemu i prosić o miłosierdzie. I zwracał się do Boga z prośbą o wybaczenie wszystkich grzechów, które są powodem nieszczęść i słabości człowieka. Prosił, aby miłosierdzie stało się znakiem nadziei dla całej ludzkości. I kochani moi, tak rozpoczął się nowy etap w historii zbawienia człowieka i świata. Każdy człowiek, ale też cały świat został na nowo złożony w sercu Ojca przez Chrystusa w Duchu Świętym. Tak rozpoczęła się nieustanna modlitwa niosąca nadzieję wszystkim mieszkańcom ziemi. Tak rozpoczęło się dzieło prowadzenia świata ku źródłom nadziei. Tak spełniło się pragnienie apostołki miłosierdzia siostry Faustyny, aby orędzie o miłosiernej miłości Boga dotarło aż do wszystkich krańców świata. I bogactwo, które zostało w tym miejscu przekazane, jakby w depozycie skromnej zakonnicy, od tego momentu, od momentu, który dokonać tutaj dwadzieścia lat temu, stało się bogactwem oraz źródłem nadziei dla nas, dla całego świata. Patrzmy zatem w drodze do ołtarza Pańskiego, w którym będzie sprawowana ofiara eucharystyczna, ofiara dziękczynna i błagalna. Patrzmy w stronę Jana Pawła drugiego, który nad tym ołtarzem, który konsekrował, wznosi swoje modlitwy do Ojca i Jego prośmy. Święty Janie Pawle, dzisiaj, kiedy wyrażamy wdzięczność Bogu za dar tego miejsca, za dar tego sanktuarium, Na progu nowego czasu, który nadchodzi, naznaczonego dramatami, niepewnością, ale z pełną ufnością i nadzieją, razem z Tobą i świętą Faustyną, pod czułą opieką Matki Miłosierdzia, podejmujemy na nowo testament zawarty w akcie zawierzenia. Pragniemy razem z całym światem na nowo odkryć w Chrystusie oblicze Ojca, który jest Bogiem wszelkiej pociechy, Bogiem bogatym w miłosierdzie. Ponieważ, jak głęboko wierzymy, tylko w miłosierdziu Boga świat znajdzie pokój, a człowiek szczęście. Amen.